I jeszcze tysiąc innych spraw nas łączy.
Nie musisz wiedzieć o nich wszystkich.
Wzrok bystry, RWE,
WHO, to jest to. Każdy blok minięty setki razy już widziany. Chłopaki pod klatkami, społeczniaki i banany. Doma oddam wszystko co mam, by znów tu mieszkać.
Czystej zabawy
Ej, kurwo nie strasz, posiedzę spokojem żegnam.
Miłość na bloki, które nauczyły życia, bycia sobą, drogą iść tą samą, co przez lata nauczano.
Chyba dobrze o tym wiesz, prawda leży gdzieś, pomiędzy nimi, klatkami, uliczkami osiedlowymi,
pomiędzy wieżowców piętrami,
gdzie stoją właśnie oni swoi, sami, sami swoi. Słyszysz to? To po prostu najbliżsi moi słowa, nasze myśli. Bez was nic byśmy
nie mogli opisać. Dla was ta muzyka, dzięki wam jest to słychać. Jelonki jak tlen, bez nich nie mogę żyć, bez nich nie mogę oddychać. Jedziemy, lecimy!
Moje osiedle, na którym mieszkam, Z nami od dziecka.
Jelonki!
Wielu ludzi, o których pamiętam.
Moje osiedle od zawsze tu mieszka.
Moje osiedle, na którym mieszkam, Z nami od dziecka.
Jelonki!
Wielu ludzi, o których pamiętam.
Moje osiedle od zawsze tu mieszka.
Obraz codzienny, niezmienny przez czas, przez lata całe, od mało lata,
Tutaj dorastałem,
Tu na osiedlu, gdzie większość żyje według zasad, kolor,
Szaja masa żółwem
I przyjaciół grono.
Idziemy tą samą stroną, drogą wspólnie wyznaczoną, raz stromą, a raz prostą, Życie potrafi zagrać ostro, że możemy sami wspólnymi siłami
podczas gdy potrzeby rosną. Więc zdążyłem się przekonać, zawsze być wygrani w miejscu, gdzie mieszkamy, gdzie horyzont niezmieniony,
Blok na bloku postawiony, z każdej strony jestem nimi otoczony.
Pełno znajomych twarzy, ścian pomalowanych historii niespisanych,
betonowych korytarzy, i których rozeznanych, które toczą się koło mnie. Fenomen Defi,
Jelonki północno-zachodnie, yo!
Moje osiedle, na którym mieszkam, Z nami od dziecka.
Jelonki!
Wielu ludzi, o których pamiętam.
Moje osiedle od zawsze tu mieszka.
Moje osiedle, na którym mieszkam, Z nami od dziecka.
Jelonki!
Wielu ludzi, o których pamiętam.
Moje osiedle od zawsze tu mieszka.
Chodzę po drogach,
które widzę od dziecka.
Mówię o tym wszystkim, Całe życie tu mieszkam,
Wcale nie mogę przestać. Nowy dzień, kolejna lekcja,
Będzie szczęście, nie wiem, razem może być więcej.
Chociaż patrzą nam na ręce,
Nagrywamy płytę za to,
warto,
by zawsze chwytać chwilę pełną garścią.
Się martwią ci, dla których życie w blokach niską kartą.
Dla nas pasja, łączący nas kawałek tego miasta.
Lubisz basta, poziom rapu na jelonkach wzrasta.
Zobacz, przecież każdy z nas się tutaj wychował i swoje przeszedł.
Teraz nagrywamy w studiu FM.
Mówi, że blefem jest to,
Trudno bywa tak często.
Rap Jelonki razem to zwycięstwo, Wszystkie łapy w górę!
To zwycięstwo!
Moje osiedle, na którym mieszkam, Jelonki z nami od dziecka. Wielu ludzi, o których pamiętam. Moje osiedle od zawsze tu mieszka. Moje osiedle, na którym mieszkam, Jelonki z nami od dziecka. Wielu ludzi, o których pamiętam. Moje osiedle od zawsze tu mieszka.
Od zawsze tu mieszkam, Od zawsze tu mieszkam.
Ja zawsze tu mieszkam. Ja zawsze tu mieszkam.
Jelonki moje kochane, nasze kochane.
Wszyscy razem! Wszyscy razem!
Zróbcie hałas!
Jesteście gotowi?